Siemaneczko, witajcie wszyscy. Dzisiaj przyszedłem sobie podłubać troszeczkę przy swoim projekcie. No i niestety widzę, że jest mission failed z tego wszystkiego. Zrobiłem sobie jedno cięcie i dowiedziałem się, że nic nie pasuje. Także jeśli byście chcieli zobaczyć, to już wam pokazuję. O, patrzcie się. A co tutaj się kryje? A co to za maleństwo tutaj takie jest? O, zobaczmy. O jacie. A co tutaj jest? O jacie. Zobacz. Zobacz jeden z drugim. No, ale wygląda co? Kierownica jest. Silnior jest. Jeszcze tylko założyć koła. Prawie można jeździć. Prawie można jeździć. Chuj tam, bez zbiornika też pojeździ. Dobra, mianowicie chodzi mi o to. Już wam tutaj pokazuję. Patrzcie. Zrobiłem sobie jedno cięcie. Cięcie. O, tu jest mój drążek. Tu jest mój drążek. Tu miały być rurki wstawione. Tam kiedyś na filmiku opowiadałem, z czego te rurki miały być. Z rączek od świdra. Z rączek od świdra miały być. I okazuje się, proszę Państwa, że są za krótkie. O. Kurwa, no i co teraz będzie? Dupa z tego. Dupa z tego wszystkiego. Więc sobie pomyślałem, że dorobię sobie mocowanka <laughs> do silnika, nie? Żeby tak ładnie wszystko już tutaj grało. Tam już jedno mocowanko jest dorobione. Drugie też już jest dorobione. Ale coś mówię, coś mi tu otwory nie pasuje. Nie wiem, czy one są równo, czy się zgrały te otwory. No dobra. Zrobiłem sobie jeden, drugi. Tutaj mamy już trzeci.
Tam mamy czwarty, już Wam pokazuję. Już jest czwarty dorobiony. One będą tutaj przychodziły. O, do ramy. O, cyk, cyk. I do silniczka będą tutaj mocowane. No i co? To mówię sobie, powiercę otwory na stołowej, nie? Powiercę sobie otwory na stołowej. Zaopatrzyłem się w sprzęt do wiercenia. Założyłem sobie swoją wkrętarkę. I oczywiście, co? Posłuchajcie sami. Posłuchajcie sami. Podłącz pan i słuchajcie teraz. Tak. Są po prostu za wysokie obroty. Nie wiem, czy to będzie widać, ale wiertło jest spalone. Wiertło jest spalone i troszeczkę wykruszone. Chciałem sobie tutaj zrobić takie mocowanko do tej wiertarki. Zrobić po prostu ogranicznik taki. O, taki chciałem zrobić ogranicznik. No i co? I przewierciłem dwa małe otwory. Dwa małe otwory przewierciłem. Są. Na małym wiertle elegancko, ale na dużym zaczyna się palić. Więc kolejna mission failed z dzisiejszego dnia. I tak nie za dużo mogę zrobić. Nie za dużo mogę zrobić. Tutaj wierciłem wszystko, te otwory, które tutaj mam. Na przykład wierciłem sobie choinką wkrętarkę. Przepraszam. Miałem wkrętarkę i choinkę. Także sobie wierciłem choinką, ale no wiecie, trochę profil się krzywo zatnie. Trochę się profil krzywo zatnie. Przeniosę otwór z jednej strony na drugą. No i lipa. I nie pasuje. Już Wam tutaj pokazuję, jak nie pasuje. Tutaj mamy na przykład stary, taki ze złomu sobie wziąłem. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Mianowicie chodzi o to, jest przewiercony otworek, tak? Widać, że jest przewiercony.
Wszystko ładnie, pięknie. A z tej strony, o. Jak jest krzywiutko? Jak poleciało na ukos? No i niestety, co z tego, że mocowanko było. Roboty przy docinaniu, przy wierceniu, jak uciekł wymiar. No i niestety, no dupa z tego, nie? Dupa z tego. I tak. Zastanawiam się, co tutaj dalej działać. No bo te mocowania, no to mówię, to żeby to wiercić, no obawiam się po prostu tego, że mogę krzywo to nawiercić. Druga sprawa jest tak. No, tu trochę ciemno będzie, dobra, to może z tej strony. Tu wam pokażę. Jeśli to mocowanko będzie tutaj przychodziło, o, patrzcie, jeśli to mocowanie będzie tutaj, to tu będą z tej strony jeszcze płaskowniki takie zamontowane. Będą zamontowane tu płaskowniki takie łączące silnik z tym profilem. Tutaj tak samo będzie płaskownik łączący silnik z profilem. No i to trzeba wszystko rzeźbić. To trzeba wszystko rzeźbić. W garażu zimno, nogi mi zmarzły. Jestem już tutaj chyba, nie wiem, z godzinę i tak chciałem coś dla was nagrać. Zacząłem mission file. Mówię, Boże, dobra, to może teraz mówię, nagram film z wiertarką. Aha, już nagrałeś, dobra. No i teraz tak stoję pomiędzy młotem a kowadłem. Tak jak sami widzieliście, te łączniki. Te łączniki też trzeba będzie albo kupić nowe, dłuższe, bo z tego, co tutaj wymierzyłem, to jest jakieś 40 centów by miały mieć same te sześciokątne śruby do drążków kierowniczych, tak? No, wszystkie jabłuszka są wybite, także o, jak sobie lata elegancko. Dobra, to jest stare rzeczy są. Mamy tu już piastę elegancko zamontowaną. Obraca się jak trzeba.
O, proszę bardzo. Łożyska są zamontowane. Nie ma luzu, nic nie stuka, nic nie puka. Nie będę szarpał, bo silnik jest nieprzykręcony, stoi tylko tam na płycie. No i tak, przykrywamy to, żeby się to na niego tak nie kurzyło. O, żeby cieplej mu było troszkę. O, hops, przykryj go tutaj. O, kurwa, może przyjdą jakie pomocniki, to by mi tu pomogły coś, kurwa, przy tym projekcie, bo to schodzi się i schodzi, i schodzi, i schodzi. No. Także taka to jest sytuacja z tym. Jak zauważyliście, na górze rameczka pszczółeczka, prawda? Jest rameczka pszczółeczka. O, właśnie. Te rurki, które odciąłem od... Kiedyś tam na filmiku mówiłem, od świdra odciąłem te rurki. <laughs> I się okazały za krótkie. No nic, jakbym nawet przeciął to na środku, to i tak by to nic nie dało. I tak by były za krótkie. Także tak. Co wam jeszcze mogłem pokazać? Co zrobiłem? O, tu wam jeszcze pokażę, bo tego nie nagrywałem. Zrobiłem cały układ kierujący. Cały układ kierujący zrobiłem. Nowy, że tak powiem. Nowy układ kierujący. Z duży zakres skrętu kierownicą. Tego się nie spodziewałem. Ale jest dobrze, jest dobrze. Tu musiałem to nowe mocowanie dorobić, rurkę całą nową wstawiłem, bo ta oryginalna, ona jest tutaj. Także o, sami zobaczcie, pokąd ona by była. Jest trochę różnicy, co? Jest różnicy o jakieś chyba 15 cm. Jakieś 15 cm, także ta ledwie, że za ramę by wystawała. To musiałem przerobić. O, tutaj już mam dorzeźbione mocowanko jedno do silnika, które będzie właśnie, nie wiem, czy tu, czy to z przodu miało być, ale mniej więcej to będzie w ten sposób, tu będzie przykręcone.
Żeby to nie było na stałe. Z jednej strony będzie na stałe, raczej z tej będzie na stałe, z tamtej będzie demontowalne, czyli tu będzie jeszcze jeden otwór zrobiony. Tutaj będzie otwór zrobiony, przestrzelony przez profil i skręcony śrubą. Po to jest ten otwór i tu będzie otwór w tym mocowanku i to będzie skręcone razem. Tutaj jeszcze będzie zrobiony taki dystans, bo zaraz Wam pokażę chwilę, tylko muszę sobie kamerę obrócić. O, dobra, tak lepiej widać. To mocowanko jest tu, tak. Tutaj będzie wywiercony jeszcze jeden otworek w tym. Tu będzie dospawany ogranicznik taki, że jak to przyjdzie tu, to żeby się nie skręcało. Będzie latał cały silnik. Także tu będzie zrobiony pionowy ogranicznik dospawany i zamontowana ta płytka. Ograniczniki, bardzo prosty sposób. Mam tutaj kwadratowe pręty, więc zastosujemy taki kwadratowy pręt w to miejsce i w to miejsce z tej strony. Także tak. Mniej więcej to się tak prezentuje właśnie od tyłu. O, tak będą mocowanka. Tu jeszcze będzie do tego wszystkiego będzie tak przyspawany, albo tak przyspawany będzie profil, albo profil będzie tu wspawany od góry, żeby połączyć wszystkie te cztery profile, żeby to mocowanie całe było związane, żeby nie trzymało się tylko na takich pionowych badylach, bo to się nie utrzyma, to będzie wszystko drżało. Także myślę, że najprościej będzie to albo tu przyspawać profil po zewnątrz, albo tu profil przyspawać. Teraz tak, kwestia tego z tylnego wahacza. Tylny wahacz mam, ale muszę sobie dokupić jeszcze oś. Oś będzie z pręta 35 I będą takie same piasty założone. Takie same piasty będą założone jak tutaj. To jest od Renault Laguna 2 piasty. Był w pobliżu jeszcze od Forda Focusa 1, ale one mają wystające szpilki. Wystające szpilki, więc nie chciałem takich z wystającymi szpilkami, chociaż lepsze by były może na tylną oś, no, ale wystarczająco takie i nawet bliżej i taniej jest mi kupić takie. Tak jak Wam kiedyś mówiłem, tokarz mi tutaj roztoczył. Nie wiem, czy wrzucałem filmik, jak nie, to postaram się wrzucić. Roztoczył mi tutaj właśnie piasty. O, z jednej i z drugiej strony. Założyłem łożyska, założyłem podkładki, skręciłem i jest. Jeszcze tu przyjdą zabezpieczenia, zawleczki, ale to nie skręcałem tego ze względu na to, że no, nie mam zabezpieczenia, a jakieś tam gwoździe, no to też można wrzucić, tylko że nie mam. Także tak to się prezentuje. O, moi drodzy, na stoliku sobie stoi, żebym się nie musiał schylać. Tak to się to wszystko prezentuje. Cały ten mój projekt. Także tak, przykrywamy pacjenta, bo jeszcze weźmiesz mi się tu, zaziębisz, chłopie, i nie będziesz chciał palić. Zaziębisz się, bo to teraz wiesz, mrozy, takie tam, o, przykryć, żeby się nie zaziębił, o, elegancko, no i tak sobie możesz stać, żebyś się tu nie kurzył. Pokazałbym Wam jeszcze jedną rzecz, jaką tutaj zrobiłem. Teraz to nie wiem, czy wsiadać na niego. Ach, może spróbujemy. Dobra, daj pan hops. Uwaga, hopsa. Dobra, siedzimy na kojocie. Skręt kierownicą jest bardzo duży. W tą stronę ma większy skręt, w tą stronę ma mniejszy, ze względu na to, że tam go na dole trzyma ogranicznik. Ogranicznik będę musiał rozpiłować. Będę musiał rozpiłować.
Żeby miał w jedną stronę właśnie większy skręt, bo on tam jest, to jest chińskie mocowanie i ono było troszkę krzywo wspawane. Także będę musiał tam podrzeźbić też. Ale o proszę, tam będą kółeczka, tu będzie kółeczko. Fajnie, tu będzie jeszcze zbiornik, muszę jakiś wymyślić zbiorniczek, żeby on tutaj był jakiś taki, wiecie, albo kwadratowy, albo jakiś taki, nie wiem od czego tu założyć taki zbiornik. Najlepszy to by był tak jak jest, wiecie, oryginalnie w kładach, tak? Coś takiego, ale z drugiej strony, jak zabiorę z tamtego, to nie będę tamtym jeździł. I tak sobie myślałem tamtego przerobić, ale do tego silnika jest za mała rama. Wszystko jest po prostu za małe. Musiałbym rozcinać ramę, powiększać. To za dużo roboty jest. I tak on sobie stoi. Tamtego też zaraz pewnie przykryję jakąś plandeką. To co leży. Przykryję, niech się to nie kurzy. No i co? No i niech sobie tam stoi do lata. Teraz w zimie jest zimno, nie chce mi się. Nawet za budowę tego nowego to mi się nie za bardzo chciało zabierać. Ze względu na to, że jest zimno w garażu. Garaż jest nieocieplony, nie mam takiego, no to farelką to sobie mogę nagrzać, wiecie, punktowo, tak, a żeby ciepło w całym garażu było, to tak raczej nie nagrzeje. No i tak to wszystko wygląda. O, proszę bardzo. Mocowanka też tutaj gdzieś będą pod nogi zrobione wyżej niż rama dolna, bo do dolnej ramy to ja bym nawet nie dostawał, musiałbym się dobrze rozciągnąć. A jeszcze jak przyjdzie siedzenie, to podejrzewam, że on jeszcze tam troszkę pójdzie do góry. Także to będzie moim zdaniem naprawdę, naprawdę konkretny pojazd. Zadatki już na niego są. Zadatki już na niego są, bardzo duże. Jak widać, że kierownica jest pusta, nie ma żadnych manetek, nie ma żadnych guzików, klamek i tak dalej, i tak dalej. To wszystko trzeba będzie rzeźbić. To jest Matko Boska. Ja bym musiał przy nim codziennie siedzieć po, nie wiem, po pół dnia albo po całym dniu, żeby coś tam się udało z niego wyrzeźbić.
Niestety, że to pracuje się na etacie. No to sami widzicie, jak ten projekt wygląda, jak się go tutaj buduje. Liczę na to, że się troszkę cieplej zrobi, chociaż się nie zapowiada na to wszystko, ale gdyby się tak troszkę cieplej zrobiło, to chciałoby mi się przyjść, chciałoby mi się coś tu robić. A tak przyszedłem trochę, mówię, zrobię to, nie udaje się, zrobię to, no nie udało się. Tu jeszcze, o, proszę bardzo, paczuszkę sobie zamówiłem. Kolejny ząg. Zaraz sobie tu wezmę rękawiczkę. Kolejny ząg, proszę Państwa. Już Wam mówię, o co chodzi. O, patrzcie. Mamy sobie łańcuszek. Elegancki łańcuszek, tak? Gruby, mocny. Od Kawasaki GPZ 500, elegancki. Mamy tylną zębateczkę. O, zębatka przyszła. Wszystko ładnie pasuje. Jeździ. Jak to stąd. I jeszcze się gościa pytam. Mówię, panie, bo ja zębatkę mam. Ja zębatkę mam. Tylko poszukuję łańcucha i tylnej zębatki. Przysłał mi gość. Tak, tak, to wszystko będzie to samo. I tak jest to samo. O, nie pasuje. Jest za szeroki, za szeroka zębatka do tego łańcucha. Porównując sobie <laughs> jedno z drugim, no to faktycznie jest. I tak sobie podejrzewam, że tylko teraz tak, nie chcę nikogo wprowadzać w błąd. Czy to jest od GPZ 500S, czy to jest GPZ 500S. Z tego, co gościu mi pisał, to że on ma 500S, więc te węższe są S jako sport. No to no nie wiem dlaczego tak, że te sporty mają cieńsze łańcuchy, to znaczy cieńsze zębatki, a te zwykłe miały takie grubaśne zębatki z przodu.
No i te łańcuchy, no nie pasuje po prostu, tak? Muszę sobie zamówić jeszcze u niego przednią zębatkę. Pisałem do tego gościa. Gościu on mi napisał, że ma taką zębatkę. Ta jest z oznaczeniem, właśnie tak podszlifowałem, żeby było widać oznaczenie. 513 13 JTF. A gościu mi napisał, że on ma chyba 500, 520? 520 to jest chyba grubość tego. Grubość tego, tej zębatki, tak? Bo 13 to chodzi o 13 zębów, że ma. A on ma chyba 520. Ta 520 jest cieńsza. Nie wiem, no już chyba tego nie będę szlifował. Tutaj jakieś coś tutaj jest oznaczenie. Jakieś 4, 40, nie, 41, tak? 41 to podejrzewam, że byłoby zębów. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 41, tak. To 41 zębów by było. Ale nic tutaj więcej, żadnego oznaczenia nie widzę. Nie widzę tu żadnego oznaczenia na odwrocie. Też raczej nie ma. Nie widzę. Także tak. Muszę domówić zębatkę przednią. Zębatkę przednią sobie zamówię i będzie już komplet. A mogłem zamówić, a mówię, no przecież zębatkę przednią mam, to po co mi zębatka przednia, tak? Jeszcze się gościa pytałem. A mi gość powie, tak, tak, będzie pasowało. I tak pasuje, że nie pasuje. I teraz znowu ja muszę kombinować. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Zmykam do domu, zimno jest, zmarzłem okropnie, nogi mi zmarzły, także dzisiaj już tu nic nie podziałam. Wyłączyłem farelkę, moment, już jest zimno. Myślałem też o Webasto jakieś takie sobie zamontować na ropniaka, ale no to są finanse. Finanse, jeśli miałbym wydać te 3-4 stówy za ogrzewanie, to chyba wolałbym dorzucić coś do projektu.
pokupić sobie za te pieniądze niż kupować sobie ciepło, tak? Kupię sobie ciepło i co z tego, że sobie będzie ciepło, jak nie będę miał co dłubać, więc jedno z drugim się wyklucza, tak? Także tak. No niestety, no tak, taki dzisiaj jest filmik. Tak to dzisiaj sobie po prostu nagrałem, mówię wam jak jest, żeby nie było, że bo dawno nie wrzuca filmów. No dawno nie wrzuca filmów, bo byłem chory. To było po pierwsze. Po drugie mówię, że przyszły te przymrozki, przyszły mrozy większe, także zimno jest. Nawet te przewody wszystkie od tych szlifierek, to one są takie sztywne. Od spawarki to już nawet nie mówię, bo od spawarki to są grube przewody, to masakra jest, nie? Dobra, także to by było na tyle. Żegnam się z wami do następnego. Trzymajcie się. Cześć.